Ida Nowakowska pochwaliła się w sieci nową fryzurą. Jak wygląda była gwiazda Pytania na śniadanie? Ida Nowakowska jeszcze niedawno była wielką gwiazdą TVP. Jednak po zmianach w telewizji publicznej musiała pożegnać się z dawną pracą w Pytaniu na śniadanie i prowadzącej The Voice Kids. W ostatnich miesiącach miała za to szansę spędzić więcej czasu z rodziną. Ida w 2015 roku wzięła ślub z Jackiem Herndonem, poznanym podczas studiów aktorskich na Uniwersytecie Kalifornijskim w Los Angeles. W maju 2021 roku para doczekała się synka Maksymiliana. Ida Nowakowska jednak nie zawodzi swoich fanów i jest cały czas aktywna w sieci. W poniedziałek portal Plotek przyniósł niesamowite wieści. Okazuje się, że Telewizja Polska ma prowadzić rozmowy z byłymi prowadzącymi śniadaniówkę, żeby wrócili ratować tracący widzów program. Mają przywrócić znane twarze. Aktualnie toczą się rozmowy z Idą Nowakowską, Tomaszem Kammelem, Tomaszem Wolnym i Małgorzatą Tomaszewską. Jednak wiadomo, że dyrektor TVP najbardziej chciałby, żeby to Kammel był w śniadaniówce, czytamy na Plotku. Czyżby nowa fryzura, która pochwaliła się Ida Nowakowska, była zapowiedzią tej rewelacji i rewolucji? Ida Nowakowska efektami jesiennej metamorfozy podzieliła się z fanami na Instagramie. Pokazała, jak wygląda w całkiem nowym kolorze włosów. Widzieliśmy ją już w ciemnym odcieniu, w blondzie, a teraz okazuje się, że Ida postawiła na ciepły kolor, idealnie pasujący do pory roku, którą zresztą oznaczyła hashtagiem. Czy miodowy odcień brązu to idealny wybór? Dajcie znać w komentarzach.